Wystawa Listy do R została zorganizowana w ramach sekcji Laboratorium Krakersa i odnosi się do tegorocznego hasła Krakersa, które brzmi: Sztuka zawsze zwycięża. Na wystawie prezentujemy pracę ponad dwudziestu artystów i artystek młodego pokolenia, głównie z Krakowa. Sama idea wystawy jest przede wszystkim skoncentrowana na zaakcentowaniu terapeutycznego wymiaru aktu tworzenia. Nieprzypadkowo zresztą ekspozycja została zainstalowana w budynku Kliniki Chorób Wewnętrznych. Poprzez właśnie tę decyzję chcemy podkreślić terapeutyczny wymiar sztuk wizualnych. Na wystawie Listy do R głównie dominuje malarstwo, ale oprócz tego medium można również zobaczyć prace wykonane w technice rysunkowej, kolaże, prace wideo, jak również instalacje. Wystawa jest podzielona na części, które odnoszą się do wybranych rozdziałów książki Rolanda Barthes'a zatytułowanej Fragmenty dyskursu miłosnego. Zapraszamy na Kopernika piętnaście. Wystawa jest kuratorowana przez kolektyw Ziazie.